Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebrra TV. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Adam Duszyk, prezes zarządu Polskiego Stronnictwa Ludowego w Radomiu. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana redaktora, witam telewidzów telewizji Zebra.
Panie prezesie, najprawdopodobniej, no przynajmniej na ten moment wszystko na to wskazuje, nie będzie wspólnej listy opozycji, całej opozycji do wyborów. No ale czy będzie wspólna lista Polskiego Stronnictwa Ludowego i Polski 2050 Szymona Hołowni do Sejmu i Senatu na jesienne wybory?
Wszystko na to wskazuje. No teraz powiedziałbym, że tak na 90% powstanie taka koalicja Polskiego Stronnictwa Ludowego i Polski 2050. W tej chwili zostały powołane zespoły, dwa zespoły eksperckie, które przygotowują wspólny program i po zakończeniu tych prac prawdopodobnie zostanie podana informacja o wspólnym starcie w wyborach do Sejmu i Senatu, z czego się bardzo cieszę i bardzo gratuluję w ogóle silnej pozycji ugrupowaniu Szymona Hołowni w Radomiu, bo mają tak między 12 a 15% poparcia. To jest bardzo dobry wynik, o wiele lepszy niż ma to ugrupowanie w ogóle w całym kraju, także moje gratulacje i wydaje mi się, że razem osiągniemy bardzo dużo, dlatego że ugrupowanie, partia Szymona Hołowni jest bardzo młodą partią i nie ma zbudowanych struktur, takich jakie my posiadamy, szczególnie nie ma zbudowanych struktur w terenie, na wsi, a wyborów nie wygrywa się tylko i wyłącznie w Radomiu. I takie połączenie będzie bardzo dobre, dlatego że światopoglądowo w ogóle się nie różnimy. Oba ugrupowania są ugrupowaniami centroprawicowymi i nasza tradycja, nasze sztandary, nasza ideowość i te ponad 125 lat tradycji i struktury mocno pogruchotane, ale one jednak są i coraz więcej osób odchodzi od Prawa i Sprawiedliwości i wraca do nas. Dostaje mnóstwo takich informacji i przyjmujemy ciągle nowych członków, którzy się do naszego ugrupowania zapisują i w sondażach też pomalutku, ale rośniemy w górę, plus świeża krew i to poparcie, które ma ugrupowanie Hołowni w mieście, da bardzo dobry wynik. Jestem przekonany, że będziemy trzecią siłą polityczną w kraju, ale też trzecią siłą polityczną w Radomiu, jestem o tym przekonany.
No jeśli państwa tak niewiele różni, mówi pan, PSL i Polskę 2050 Szymona Hołowni, zatem może Jedna partia, PSL, Polska 2050 na przykład. Czy takie pomysły też państwo rozważacie, jeśli mówimy o tym, że tych różnic nie ma wiele?
Nie wiem, jak to zostanie jeszcze poukładane, bo nie wiem, czy podejmiemy też takie ryzyko, aby iść do wyborów jako koalicja, bo wtedy ten próg wyborczy podnosi się do 8%, to wszyscy o tym wiemy. Czy pod jakimś wspólnym szyldem pozostanie powołany prawdopodobnie nowy wspólny komitet wyborczy, pod którym pójdziemy wspólnie do wyborów. Jeszcze zobaczymy. No też no nie, my tutaj w Radomiu o tym nie będziemy decydować, będzie decydowała o tym centrala, ale będzie można osobiście już niedługo zapytać naszego lidera, dlatego że prezes Władysław Kosiniak-Kamysz przyjeżdża do Radomia już niedługo, 1 marca o godzinie 17, Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych, nie tylko członków i sympatyków PSL-u, ale każdy, kto będzie chciał porozmawiać, zadać nawet trudne pytania naszemu prezesowi, będzie bardzo mile widziany. Prezes zostanie tak długo, jak tylko będzie trzeba, aby odpowiedzieć na wszystkie pytania i tam będzie można poznać już też jakieś szczegóły i zadać bezpośrednio te pytania. Tak jak mówię, przypominam, 1 marca, godzina 17, Elektrownia.
Panie prezesie, kto w tej koalicji PSL i Polski 2050 byłby wielkim i tym mniejszym bratem lub siostrą?
Tutaj nie będziemy dzielić na wielkiego i małego brata, ale na pewno starszym bratem jest Polskie Stronnictwo Ludowe ze względu na tradycję tego ugrupowania.
Ale lepsze wyniki w sondażach ma Polska 2050.
Lepsze wyniki ma Polska 2050, chociaż one w skali kraju w tych sondażach ogólnopolskich są też porównywalne. Polska 2050 nie ma takiej pozycji, jak miała na początku po wyborach prezydenckich, kiedy miała 15-16% w kraju. W tej chwili te wyniki są bardzo podobne, także PSL jest starszym bratem, a Polska 2050 jest młodszą siostrą. To na pewno, ale tak jak mówię, mam taką intuicję, że to będzie bardzo dobry mariaż.
Polska 2050 w Radomiu zgłosiła Łukasza Molendę jako kandydata na listę do Senatu z naszego okręgu. PSL-owi podoba się ta kandydatura? Czy Łukasz Molenda jest w stanie pociągnąć wspólną listę obu partii?
Znaczy szanujemy te decyzje. My podjęliśmy, myśleliśmy, że będzie w ogóle pakt senacki. Ten pakt senacki się w tej chwili rozsypał. Byliśmy przekonani, że będzie jeden kandydat i miał być to kandydat z Platformy Obywatelskiej, na którego wszyscy będziemy pracować. W tej chwili ten pakt senacki się rozsypał, w związku z tym Polska 2050 zgłosiła swojego kandydata. My jeszcze nie wiemy, czy zgłosimy też swojego, czy będziemy popierać Łukasza. Prawdopodobnie będziemy popierać kandydata Polski 2050, dlatego że też zrobiliśmy ostatnio bardzo szczegółowe badania sondażowe i też wiemy, że jakie mamy szanse, a trzeba mierzyć siły na zamiary. Kampania wyborcza kosztuje ogromny majątek i jeżeli Polska 2050 ma dobrego kandydata, chcą na niego postawić, będziemy na niego pracować. Chyba że zapadną jeszcze jakieś inne decyzje. My też jesteśmy przed konwencją wyborczą. Mamy na razie przygotowane listy do Sejmu. Wiemy już, kto będzie jedynką w naszym okręgu. Jedynką będzie poseł Mirosław Maliszewski, to już jest postanowione. On jest naszym liderem, my wszyscy będziemy na niego pracować. Poparcie, jakie mamy, to jest około 8%, to daje nam jednego pewnego posła. No i tak jak mówię, no znamy swoje miejsce w szeregu, robimy swoje, ale bardzo konsekwentnie. Pozycja Polskiego Stronnictwa Ludowego w Radomiu też w sondażach pomalutku, ale cały czas rośnie i to jest bardzo, bardzo budujące.
Czy na tej wspólnej liście, bo mówi tu pan o liście PSL do Sejmu, ale na tej wspólnej liście będą państwo forsowali kandydaturę Mirosława Maliszewskiego jako jedynki na wspólnej liście PSL Polska 2050?
Prawdopodobnie tak, aczkolwiek pan kolega Mirosław Maliszewski jest tak silnym politykiem, że wchodził do Sejmu z czwartego miejsca, z siódmego, także jeżeli będzie taka potrzeba, chociaż nie ja będę o tym decydował, tylko struktury mazowieckie, nawet gdybyśmy się mieli podsunąć na tej liście, to i tak wiem, że poseł Maliszewski zostanie posłem.
A zatem jest pole manewru, jest przestrzeń do dyskusji z Polską 2050.
Tak, podobnie było właśnie w tej koalicji, w tych rozmowach z ugrupowaniem Kukiz 15, też tam, gdzie trzeba było oddać jedynkę, to oddawaliśmy, a i tak nasi kandydaci wchodzili z drugiego miejsca, tak jak chociażby posłanka Bożena Żelazowska, oddaliśmy partii Kukiz 15 jedynkę, ona weszła z dwójki, więc to i tak decydują wyborcy, a nie osoby układające listy tak naprawdę.
Prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz zapowiedział rejestrację Komitetu Wyborczego Uczciwa Polska. Uczciwa Polska to pakiet trzech zaproponowanych przez ludowców projektów ustaw: dziedziczenie emerytury, własny kąt i praca się opłaca. Panie prezesie, czy Uczciwa Polska, czy z Uczciwą Polską na sztandarach PSL osiągnie dwucyfrowy wynik wyborczy w wyborach do Sejmu?
Zobaczymy. No, program jest bardzo prostym programem, bardzo łatwym do realizacji, przejrzystym, zrozumiałym dla Polaków. No, Emeryt może wybrać wyższą emeryturę swojego współmałżonka i zostawić 50% swojej. Drugi postulat, żeby nie opodatkowywać dodatkowych umów osób, które chcą dorabiać do tego swojego pierwszego etatu, czy też mieszkanie dla młodych, refundowany wkład własny przez Bank Gospodarstwa Krajowego i później stałe oprocentowanie w wysokości 1,5%. Są bardzo proste rozwiązania. Zebraliśmy już w tej chwili 35 tysięcy podpisów pod tym projektem, niecały miesiąc i pod koniec marca chcemy w ogóle złożyć w Sejmie ten projekt jako projekt obywatelski. I jak rozmawiam ze znajomymi, z ludźmi, którzy nie są członkami PSL-u, nie są też naszymi sympatykami, to nikt tutaj nie zgłasza żadnego przeciwu, jeżeli chodzi o ten program i chętnie podpisują się na listach i go popierają. Myślę, że to jest bardzo dobre, proste i skuteczne rozwiązanie.
Nowa Lewica proponuje rentę wdowiom. Państwo mówią o dziedziczeniu emerytury. To wydaje się są bardzo podobne, jeśli nie tożsame pomysły.
Tak, pomysły są bardzo podobne i oba warte tego, aby je poprzeć. Dlatego, że naprawdę osoby starsze nie są w stanie dzisiaj utrzymać się ze swoich emerytur, pokryć kosztów leczenia, w ogóle kosztów utrzymania, jedzenia, utrzymania mieszkań. To wszystko jest tak drogie, że a pracowali na to całe życie, więc jest to niesprawiedliwe, że nie mogą skorzystać z tej wyższej emerytury swojego współmałżonka, który już odszedł, i zostawić sobie 50% tej niższej. To jest, uważam, że bardzo dobre rozwiązanie. Tak samo to, żeby nie opodatkowywać dodatkowych umów o pracę, dlatego że osoby przedsiębiorcze są wtedy karane za swoją przedsiębiorczość. To jest kompletnie nielogiczne.
Myśli pan, że PSL poprze propozycję Nowej Lewicy, a Nowa Lewica poprze propozycję PSL-u?
No powinno tak być, dlatego że tak jak powiedziałem, akurat w tym punkcie te pomysły się nie wykluczają, są identyczne, więc ja bym poparł jak najbardziej.
Coraz bliżej budowy drogi S12 w okolicach naszego miasta, no przynajmniej wszystko na to wskazuje. Jeszcze w tym roku ma zostać ogłoszony przetarg na zaprojektowanie i budowę blisko 30-kilometrowego odcinka S12 od granic województwa łódzkiego i mazowieckiego do planowanego węzła w Wieniawie. O przebudowie drogi S12 mówi się od lat. Przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości w Radomiu zapowiadali, że zrobią wszystko, by ta droga powstała. Panie prezesie, to znaczy, że PiS dotrzymuje słowa?
No, powiem, że dotrzymuję słowa, jak ta droga powstanie, pochwalę i podziękuję. Na razie poczekajmy na efekt, ale dobrze, że w ogóle to się będzie w ogóle działo i taka droga będzie powstawała. Ja jestem jak najbardziej za, trzymam kciuki i zobaczymy, jakie będą tego efekty. Oby jak najszybciej ta droga powstała, tak.
Mówi się też o takiej pewnej Nieformalnej rywalizacji między właśnie drogą S12 wiodącą przez Radom i S74 wiodącą przez Kielce. Wiadomo, że pieniądze są jedne, trzeba je podzielić. Wydaje się panu, że ten krok tutaj w tej sprawie, czyli zapowiedź ogłoszenia przetargu jeszcze w tym roku, to szansa, że S12 będzie przed S74?
No myślę, że tak. No i powinniśmy, tak jak mówię, trzymać kciuki i nie krytykować tego projektu, pomagać, wspierać, bo to będzie służyło nam, radomianom. No, tak jak się mówi, jest bliższa ciału koszula, tak? Więc jeżeli to ma służyć Radomiowi i temu regionowi, to trzeba to popierać. Zresztą tak samo było z lotniskiem. Ja kiedyś bardzo konsekwentnie zapowiedziałem, kiedy ruszył cały ten projekt, że od tego momentu nie będę tego krytykował, nie będę tego komentował, będę trzymał kciuki i wspierał. I tak do tej pory jestem konsekwentny. Tak samo tutaj. Ja nie widzę tutaj jakichś ujemnych stron tego projektu.
Wspomniał pan o lotnisku i teraz o lotnisku porozmawiamy, a to w kontekście zapowiedzi linii lotniczej Wizz Air, która poszła w ślady Ryanaira. Na razie nie zamierza uruchamiać lotów z Radomia. No właśnie, pierwotnie miało to być lotnisko dedykowane tanim liniom lotniczym. To one głównie miały latać z Radomia. Dziś dwóch największych graczy tego sektora mówi nie dla radomskiego lotniska. Panie prezesie, zanim to lotnisko wystartowało, można już określać je mianem klapy?
Nie, nie można tak określać, tym bardziej, że no, żyjemy w świecie gospodarki wolnorynkowej. Od tego, czy z Radomia będą latały samoloty i czy będziemy mieli 3 miliony pasażerów, czy więcej, to wszystko będzie zależało od tego, ile będą kosztowały bilety i jakie będą kierunki tych lotów. I to jest bardzo proste. Ja naprawdę mam mnóstwo młodych znajomych, którzy latają z Wrocławia, z Gdańska. Oni zawsze lecą z tego lotniska, gdzie jest najtańszy bilet. Zresztą ja sam w tym roku, jak leciałem na wczasy, to poleciałem z Krakowa, bo bilet było 400 zł tańszy niż z Warszawy i bardziej mi się opłacało pojechać dalej na lotnisko i zapłacić mniej summa summarum niż... I tu to będzie na tej samej zasadzie. Tu po prostu wszystko będzie zależało, jak to lotnisko będzie zarządzane i jakie będą ceny lotów.
No ale wiemy, że nie będzie tanie.
Jak nie będzie tanie, no to nikt z niego nie będzie.
Bo latać na razie zapowiedział loty, uruchomienie lotów z Radomia zapowiedziało jedynie PLL LOT, a zatem niestety to nie są najtańsze oferty.
No wszystko to jest właśnie kwestia konkurencyjności. Każdy, kto będzie chciał zarobić, PLL LOT też jest firmą, która ma zarabiać przede wszystkim pieniądze i ma być rentowna. Jeżeli to będzie opłacalne i dla firmy, i dla pasażerów, będą latały stąd tłumy. To są bardzo proste rozwiązania i tu nikt nic innego nie wymyśli, na pewno na siłę nie zmusi pasażerów z innych miast, żeby latali właśnie z Radomia. Z Radomia musi być po prostu najwygodniej i najtaniej i wtedy i to będzie sukces.
Mhm. A zatem będzie to koło zamachowe dla naszej lokalnej radomskiej gospodarki?
Jeżeli ruszy w takim zakresie, w jakim było to planowane, na poziomie 3 milionów pasażerów rocznie i większym, to na pewno tak. Plus ja cały czas myślę o tym, żeby jeszcze rozwinąć strefę cargo, bo to jest bardzo ważne i potrzebne dla naszego miasta. Ja cały czas powtarzał będę jak mantrę, że naszym największym atutem, my tu jakichś kopalin nie mamy, ani innych złóż naturalnych, naszym atutem jest położenie geograficzne, które powinniśmy wykorzystywać poprzez centra przeładunkowe, lotnisko cargo, hale targowo-konferencyjne. To jest nasz największy atut. Dopóki nie zaczniemy z tego korzystać, Radom nie będzie się rozwijał, będzie się wyludniał w takim tempie, w jakim się wyludnia i nic na to nie poradzimy.
Mhm. Adam Duszyk, prezes zarządu Polskiego Stronnictwa Ludowego w Radomiu, był gościem dzisiejszego programu Kontrast. Dziękuję, panie prezesie.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Ja dziękuję również państwu i oczywiście zapraszam na kolejny Kontrast już jutro. Maciej Zieliński, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.